Umówmy się dżentelmeńsko.
W ratuszu apel gonił apel.
Bardzo uprzejmie proszę o przyjęcie projektu apelu i zgłaszam go do porządku obrad.
Tak rozpoczęły się obrady zielonogórskich radnych.
Czy pana prezydenta satysfakcjonuje takie rozwiązanie? Tak, państwo radni? Też.
Pierwsi głos w ratuszu zabrali przedstawiciele gminy. Przewodniczący Rady Gminy Jacek Rusiński poruszył dwie kwestie. Pierwsza to tak zwane ZIT-y, czyli zintegrowane inwestycje terytorialne. Przewodniczący zaznaczył, że prezydent Kubicki w kontrakcie zielonogórskim i licznych wystąpieniach w różny sposób dzielił 36 milionów euro z tej puli, a nie do końca leży to w jego kompetencjach.
Apeluję do pana prezydenta o zaprzestanie prowadzenia polityki dezinformacji i kreowania się na dysponenta środków unijnych.
Janusz Kubicki natychmiast odniósł się do tych słów. Prezydent Zielonej Góry jednym tchem wymienił zadania, na jakie można przeznaczyć pieniądze z ZIT-ów. Dodał również, że tych pieniędzy może być więcej.
Wszyscy Państwo dobrze o tym wiecie, że Urząd Marszałkowski nam dołoży do ZIT-a, więc my liczymy, że to będzie kwota około 40, pomiędzy 40 a 50 milionów euro z tego ZIT-u, co najmniej, które nam się uda pozyskać. Nie jest również prawdą, że nie można z ZIT-u robić ścieżek rowerowych, nie jest prawdą, że nie można robić rewitalizacji parków z tego.
W kolejnej wypowiedzi przewodniczący poruszył temat budowy kanalizacji Zawady, Krępy i Łężycy. Przewodniczący wskazywał, że nie tak dawno Rada Nadzorcza ZWIK-u zdecydowała o wstrzymaniu tej inwestycji.
Panie prezydencie, wzywamy pana do zaprzestania takich działań, które mają jedynie podłoże polityczne i są ukierunkowane na wymuszenie podjęcia decyzji o połączeniu obu jednostek samorządowych.
Przy temacie kanalizacji Janusz Kubicki zatrzymał się na dłużej, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Prezydent przygotował krótką prezentację multimedialną.
Wyjdzie, że bierzemy 318 zł na mieszkańca gminy 2600 zł.
Ze slajdów można odczytać czarno na białym, kto i ile musi zapłacić za kanalizację w gminie. Pojawiło się pytanie, dlaczego miasto musi płacić za wszystkich.
Chciałbym pokazać Państwu jedną rzecz. W roku 2014 przychody, które spółka osiągnie z terenu gminy, są w wysokości 1,7 miliona złotych. Koszty samego podatku, który zapłacimy do kasy gminy, to jest 2 miliony 800. Mam pytanie, a gdzie są koszty pracowników, gdzie są koszty remontów, gdzie są koszty oczyszczania, koszty materiałów, gdzie one są?
W dyskusję o pieniądzach włączyli się kolejni radni.
Choćbyśmy radnych gminy nie po stopach całowali i całą Radę Gminy, to nic nie zmieni tego, ponieważ oni bronią własnych interesów i szkoda czasu. Jest pewna zasada w polityce, że nie traci się czasu. Co to znaczy? Przekonanych się nie przekonuje i szkoda siły i prezydenta, i Rady Miasta, żeby radnych spróbować przekonać, ponieważ oni stoją przy swoim i będą stali przy swoim.
Prezydent Janusz Kubicki zaznaczył, że obecność radnych gminy w ratuszu oraz to, że podjęli próbę dialogu, to ogromny plus ostatnich tygodni. Prezydent wyraził również nadzieję, że miasto i gmina będą traktować się po partnersku.